Siemano wszystkim, z tej strony Husiek.
Halo?
Witam was w kolejnym odcinku Penumbry.
Słyszysz mnie? Co ja tu robię? Kim jestem? Dlaczego nie słyszę ich głosów? Cóż, wielkie dzięki za pomoc. Ja tu przeżywam egzystencjalny koszmar, a ty się nawet słowem nie odezwiesz.
Okej. Dobra, jesteśmy sobie po... Uuu. Ba- baterię, dobra, mamy baterię. Mamy zawór, jakiś zawór do czegoś. Okej, dobra. Pytanie, czy jak wejdę w tą wodę, czy się nie utopię. Płyń. Ups. A, wychodzi, że się nie utopię. Ale... Okej, czyli nie wyjdę. <laughs> Okej. Lub, lub, lub. Okej, czyli pływać umiemy, ale... Wychodzić z wody to już nie. Kurwa. Gdzie ta drabina? Tu. Wchodzić do wody też widzę, mamy problemy. Dobra. No ale... <laughs> O! Czekaj, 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 czekaj. Możemy sobie to rozłożyć w ten sposób, że będziemy mogli sobie skakać, nie? Dobra. O. Da. Tylko tak, żebyśmy przeskoczyli. O. No nie, no bez przesady. What the? What the fuck? Coś nas tak ściągło w dół.
Trollololo. Dobra. Okej. Jeszcze to. Dobra, to damy gdzieś tu. I tą ostatnią pasuje gdzieś dać tutaj. No co jest kur... O, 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 o. Ale co go tam ściąga, to ja już nie wiem. Dziwne. Okej, dobra, jesteśmy sobie na drugiej stronie. Aha. Aha. No to chyba trzeba skorzystać. Dobra, i z tego pewnie będziemy sobie musieli zrobić schodki. Kury. Sobaka. Okej. Jak z tym jobnę. Okej. Daliśmy radę. Dobrze jest. Miewałeś lepsze dni. Dobra. O, fuck jest, baterie. Ale to dobra, poza bateriami to tu nie mamy nic. Weszliśmy tędy. Okej, tak w ogóle dzisiaj to będzie troszeczkę krótszy odcinek, ponieważ jest dosyć późno, a ja nie mam za dużo czasu dzisiaj niestety. Miałem sporo do zrobienia. Zrobimy sobie zapis. Wow. Flara. Baterie. I nic. Dobra, nie ma zasilania, jakaś tabela. Tradycyjna sztuka.
W marnym stanie telewizor, no popatrz. <laughs> What? Ty. Świateło. O.
Ojej, wyglądasz, jakbyś przeczołgał się przez kanał, żeby tu się dostać. Pochlebia mi to. Witaj. Jestem Amabel. Amabel Swenson i zdaje się będę dziś twoim przewodnikiem. Halo, słyszysz mnie? Wydaje mi się, że połączenie działa tylko w jedną stronę. Mam kamerę internetową. Zrób śmieszną minę, jeśli mnie słyszysz. O, bardzo fajnie. Dobra, do rzeczy. Są sprawy, o których musisz wiedzieć.
Jasne, skoro tak twierdzisz, paniuszku.
Uwolniliśmy pewnego wirusa. Wybił nas wszystkich. Trzy tygodnie temu próbowaliśmy wydostać się przez kopalnię, ale nie udało się. Wydaje mi się, że jeden z robotników Inuit zdołał się wydostać. Pozostałych ogarnęła panika i zgubili drogę. Ja uciekałam, a kiedy się zatrzymałam, byłam sama. A, kolejnym symptomem jest uczucie déjà vu. Naszą jedyną szansą jest człowiek imieniem Howard. Twierdził, że udało mu się znaleźć lek na wirusa. Ostatnie sygnały jego obecności zarejestrowano w bibliotece, ale wstęp tam mają tylko członkowie organizacji. Nadal odbieram oznaki życia pochodzące z części mieszkalnej. Musisz znaleźć osobę, której udało się tam ocaleć i dostać do biblioteki. Aha, uważaj na lekarza Richarda Eminisa. Kiedy ostatnio go widziałam, zachowywał się bardzo dziwnie. Hmm, o czym jeszcze powinieneś wiedzieć? Zobaczmy. Uważaj na oznaki infekcji.
Obecny i gotów do działania.
Coś, coś mówiłeś? No dobrze. Znane nam symptomy to paranoja oraz omamy słuchowe. Aha, jest jeszcze jeden. Déjà vu.
Dość już, bo brzuch mi pęknie ze śmiechu.
Cóż, to chyba wszystko, o czym powinieneś wiedzieć. Przesyłam wyniki badań wirusa. Otworzę też dla ciebie kilkoro drzwi. Może uda nam się wreszcie wykopać to gówno.
Aha. Okej. O, i drzwi się otwarły. Fajnie. Mhm.
Jeśli nadal mamy dzielić ten umysł, powinienem chyba mieć jakieś imię. Dziwne. Możliwość nadania sobie imienia to rzadkość. A mimo to jestem w kropce. Jakieś pomysły, małpko?
Ryszard.
W twoim umyśle nagromadzonych jest tyle informacji. Wiedziałeś, że masz tu całą sekcję poświęconą tytułom obejrzanych filmów? Jak dotąd widziałeś trzy tysiące sto trzy i pół filmu. Masz tutaj tylko pierwszą połowę wspaniałego życia. Jak ten film się kończy? Już nigdy się nie dowiem.
No i...
Wiesz, Clarence to niezłe imię. W jakimś sensie jestem przecież aniołem stróżem.
Co mu się dzieje? Czyżby jest infekcja? Okej. Czyli wychodzi, że tylko mamy... Okej, notatka. Czyli co, musimy zrobić jakieś oko i czyjąś siatkówkę. Muszę biblioteka. Okej. Za uja... Armory? Wygląda jak mliko. Czym są aro... O!
Hmm. Jest coś w pordzewiałych piłach, co sprawia, że cały drże z podniecenia. Szczepiłeś się ostatnio przeciwko tężcowi?
The fuck?
Tam coś jest.
Something isn't right as it should.
On mówi.
Is someone there? You are dead.
O! Nie masz fiutka. <laughs> Chyba zginę. Co oni mu zrobili z fiuta? No tak przyszło tego do... Do dupy. <laughs> Ja pierdykam.
Who there? Something isn't right.
Kucnij rzecz. Cholera. Nie za dobrze. Bardzo niedobrze. A jakbym mu czymś przyjebał? Na przykład... Nie mam nic takiego przy sobie. Ja bym go tym jebnął. Czekaj, czy...
Something isn't right.
Czekaj, czy ma dobry słuch. Chyba nie. Przynajmniej nie wydaje mi się.
Is someone there?
O kurwa, jednak dobry.
Must have been a rat.
Um, dobry jest. Rozjebał metalowe drzwi <clears throat> jednym pomknięciem. Hello!
Something isn't right.
What? Fuck. Co ja mam tu zrobić? A może jakby go zajebał, może to jego oczko będzie pasować? Kurwa, on ma łom. A ja nie.
<laughs> Oj, fucking będzie niedobrze. Być zaatakowanym przez zmutowanego człowieczka, który ma wpiętego fiutka w dupę, a raczej przyszytego. Nic specjalnego. To może sobie spokojnie wyjdę.
What? Who are you?
Aj, jednak nie, chce mnie zgwałcić. Rucholiłby pewnie mnie. Pararararara. Ha! Coś, coś gdzieś przeszłem dalej. Okej. Taka lepsza miejscowa. Dobra, ale słuchajcie, w tej lepszej miejscowej to my się poruszymy dopiero w środę. Bo tak jak mówiłem, dzisiaj mam naprawdę troszeczkę mniej czasu, ale jest ciemno na kamerce. Stwierdziłem, że będę nagrywał troszeczkę inną kamerką. Eee, oj, i, i, jest tak mrocznie. Aaa! <laughs> Dobra. Także łyczek czarnej wody. Nie, czarna woda za chwilę. Eee, zobaczymy się w kolejnym odcinku w środę. Hmm, oczywiście, jeżeli wam się dzisiaj podobał, to kliknijcie łapkę w górę. Zapraszam was jeszcze na godzinę dwudziestą na rekrutację na TeamSpeaka, na husiek kropka net. O dwudziestej na rekrutacja do junior moderatorów. Jeżeli ktoś by chciał, to... A myślałem z beka. To zapraszam. Eee, także do zobaczenia. Trzymajcie się i pa pa.